Dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Czy odpali? Wydaje mi się, że odpali, ale tatuś zostawił mnie kompletnie bez paliwa. Więc pytanie za 100 punktów, czy dojadę do stacji? Uwaga, 3, 2, 1. Yeah! Moje ulubione auto odpaliło. Dobrze, jedziemy. Światełka. I jedziemy. Oczywiście autko chodzi jak traktor, bo jakby nie inaczej. Wszyscy się będą bać, bo to auto ma rury. Mam nadzieję, że on dojedzie do stacji. Proszę, żebyś dojechał, bo masz tak mało paliwa, gościu. Proszę, proszę. Ale tym statkiem się zajebiście jeździ, jak ja kocham to auto. Tego Golfa to ja normalnie zgniótł. Tymi dziurami, jak jeżdżę puntem, to normalnie chcę wywalić całe auto, a tu jak statkiem po prostu. Jechać, bo zgniotę. Kochany, dojedź proszę do tej stacji, bardzo cię proszę. Bo nawet nie będę miał siły, żeby cię pchać. Dojedź, dojedź. Z drogi, śledzie! Obyś teraz nie zgasł, obyś teraz nie zgasł, proszę. Nie gaśnij mi teraz. Ta wskazówka już totalnie leży. Szybciej, proszę, zegareczku, szybciej, szybciej. Tu jest Shell, ale na Shellu nie chcę tankować. I jadę trochę dalej, bo tam jest Orlen, a ja zbieram punkty. <laughs> A żeby do tego Orlenu tylko dojechał. O, jaka tu kolejka na tym Orlenie. Co tu się dzieje? Zgaszę go, bo jeszcze zaraz mi stanie i <laughs> nawet nie podjadę do tego, do dystrybutora. No, no, dawaj. 5,99, nice. Załaduję mu 10 litrów. Powinien dojechać do Ząbkowic. O, 60 zł, pięknie. Ta maska, ten wlot powietrza, te rury. Kocham to auto. To jest zajebiste auto. A. No i włączamy Eco Driving. Bang. No i jestem w domu. A, ła, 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 ła. Z tamtej strony jest dziura. Co i lipka zielony. Dzień dobry, Ząbkowice Śląskie. Ale pociąg śmieszny. Jakiś taki stary, czerwono-żółty. No, jechać, jechać. Parkingu nie ma, halo! Korek za korkiem. Uaa, dojechałem do Ząbkowic. Uwielbiam to auto, te rury.
Pikachu! Tak jakby co, to jesteśmy na szrotach. Pierwszy to jest klamot. Kolejne cztery przed nami. Pralka. Pralka, betoniarka. O, jaki konik.
Czemu mam cztery organy widzę?
Tyryry, dy, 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 dy. Konik, biedny konik.
Zdech.
Silniczek. To jak to się nazywa? 2JZ? O, jakbyś chciał, to z BM-ki, proszę bardzo.
Bóg mnie wybrał.
Ciebie? Chyba nie.
Jako kielich, nie?
A co, ty jesteś Indiana Jones?
No.
O, i jakbyś chciał ten, lewe tablice. Też lewe tablice. Zostaw te szroty klamoty. Pakuję walizę. Futrzaku. Cześć, futrzaku. To jest szrotowy pies. Szrocik number 2. Nabić ci na kasę? Kod 50, w Biedronce to jest kajzerka. Empower. Empower. Ale z boku jest Empower. O, kwiatki na pogrzeb. To jest Empower.
Emfaza.
Emfaza. Empower! No, pięknie. No, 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 bo mi zarysujesz zaraz, lustereczko. No właśnie chciałem się pytać, czy coś się rozdają za darmo, że tyle ludzi tu jest.
Nic.
Co? Co mówisz? Nic. O, luneta, ty, perkusja. Patrz to. Oj. No to nawet w miarę. Luneta. Przestraszyłbym się takiego czegoś w nocy, jakbym to zobaczył. Ej, Rado, Caraudio.
No.
Dawaj do punta.
No.
Klawiaturkę? Brakuje ci może jakieś literki?
Wojtka?
Trochę rozwalona ta joyka. Uuu, jakie kuboczki. Fajne.
Przepraszam, podłączy pan mi ten tam?
Ej, pato.
No co ci mam powiedzieć? Jeszcze na kablu. Elektryk.
Na kablu elektryk.
Elektryk.
<laughs> Deal za 5 dych zrobiony. O, BMW. 5500. Pa.
Bóg mnie wybrał.
Bóg mnie wybrał. To się okaże, że się nie zmieści. Będę wiózł to na plecach. Szrot radość. Czujesz się radosny?
A ty nie?
Nie.
Uśmiech na twarzy, kurde mówi, że nie radosny.
Bo jak się obchan tego.
O, owijania muchy.
Helikopter na muchy. Futerko? Futerko nie chcesz? O, jakie ładne futerko. Dotknij se futerka. Patrz, takie futerkowate. O, idziemy zobaczyć co to. Jakaś potężna maszyna. Potężna maszyna. O. Red Bull, Audi, BMW, szósty bieg.
Oho. Chrysler.
Co tu jeszcze jest? Tesla!
Możesz poskakać i się trzymać może.
Nie czuję się radosny będąc tu. A tu patrz, tu masz wózek i jak ci zimno, to sobie odpalasz <laughs> kaloryfer.
Ogrzewanie.
A jak ci jest za ciemno, to możesz przy okazji sobie włączyć światełko.
Elektryk.
Krosik. Nie chcesz krosika?
Nie.
No fajny jest krosik, ja bym chciał.
Nie.
O, jest i BMW. Skrzypce?
No.
Puka. Ale zabawkowe. Ale drapaków, koci raj.
No, jeszcze miasteczko dla kotów. <laughs>
Ej, patrz to, pudełko. Wkładasz królika i nie ma królika. Ach, ten pazerek. Pikachu. Kapika. Pikachu! O.
A.
XD.
Tutaj patrzcie,
A to można Seicento normalnie kapcia palić?
Zakładasz koła od roweru, chłopie, i palisz.
I się kurwa.
Oj, ja.
Nie wydało.
Widać moje.